Nowa Dęba jest największą i najbardziej liczną gminą w powiecie tarnobrzeskim. Płacimy największe podatki do budżetu powiatu tarnobrzeskiego, dlatego mamy prawo oczekiwać znacznie więcej niż do tej pory otrzymywaliśmy. W chwili obecnej znajdujemy się na ulicy 1 Maja, dalej jest ulica Mickiewicza. Są to dwie drogi powiatowe, które przez ostatnie 5 lat nie doczekały się remontu. Są w fatalnym, wręcz opłakanym stanie. Dziury, kolejne wyboje. Niestety starostwo powiatowe, mimo petycji mieszkańców obu ulic, nie dokonało remontu tych ulic. Uważam, że musimy wziąć sprawy w swoje ręce, wybrać właściwych ludzi, młody, dynamiczny zespół, który wreszcie naprawi ulicę 1 Maja i ulicę Mickiewicza. Dlaczego podjęliśmy decyzję o kandydowaniu? Takim punktem zwrotnym była petycja o utworzenie filii Wydziału Komunikacji w Nowej Dębie. Jak wszyscy pamiętamy, w Tarnobrzegu tworzą się olbrzymie kolejki do rejestracji pojazdów. Było to zarówno w czasach pandemii i towarzyszy nam to do dzisiaj. W związku z tym, by pomóc mieszkańcom, by te kolejki wyeliminować, skierowaliśmy do Rady Powiatu Tarnobrzeskiego petycję, aby utworzyć w Nowej Dębie filię Wydziału Komunikacji. To rozładowałoby ten ruch. Ludzie nie musieliby brać całego dnia urlopu, by zarejestrować auto. Niestety Rada Powiatu Tarnobrzeskiego, starosta tarnobrzeski nie wyrazili zgody na realizację tego pomysłu. Dzisiaj czas oczekiwania na rejestrację pojazdu to średnio 2 tygodnie. Jeżeli ktoś się nie wyrobi w odpowiednich terminach, zapłaci srogie kary. Wtedy też doszliśmy do wniosku, że skoro radni powiatowi odrzucają petycję mieszkańców zarówno w sprawie ulicy Mickiewicza, zarówno w sprawie ulicy 1 Maja, zarówno w sprawie Wydziału Komunikacji w Nowej Dębie, no to coś jest nie tak. Jeżeli władza nie służy mieszkańcom, jeżeli władza sprzeciwia się woli mieszkańców, to myślę, że mieszkańcy powinni tę władzę zmienić. Starostwo powiatowe to nie tylko drogi, chodniki, ulice, ale to przede wszystkim szpital powiatowy w Nowej Dębie, który boryka się z poważnymi problemami, przechodzi bolesną restrukturyzację. Tu również władze powiatowe, radni, starosta nie przychylili się do wielu wniosków pracowników szpitala i mieszkańców. Oprócz szpitala mamy dwie szkoły średnie. Niestety zespół szkół numer 1 lata świetności ma dawno za sobą. Władze powiatu nie są w stanie tej szkoły reaktywować. Tu również potrzeba nowych, świeżych pomysłów. Mamy oczywiście zespół szkół numer 2, który na szczęście funkcjonuje bardzo dobrze i wymaga dalszego wsparcia. Chcemy współpracować z nowym burmistrzem miasta i gminy Nowa Dęba w sprawach ważnych dla naszej gminy, w sprawach pozyskiwania środków na realizację inwestycji kluczowych, takich jak chociażby reaktywacja basenu otwartego, jak właśnie pomoc naszemu szpitalowi, który również wymaga rozbudowy znacznych środków, a przede wszystkim na co liczą pielęgniarki i załoga, to podwyżki wynagrodzeń. Powiat to również Dom Pomocy Społecznej. Pracownicy Domu Pomocy Społecznej często są niedoceniani, zarabiają zdecydowanie za mało. To, co jest ważne ze strony władz powiatowych, to również dobra współpraca z organizacjami pozarządowymi, koła gospodyń wiejskich, kluby sportowe, a zwłaszcza ochotnicze straże pożarne. Myślę, że to są bardzo ważne sprawy.
Doceniając pracę moich starszych kolegów samorządowców, ich dotychczasowe osiągnięcia, uważam, że zarówno gmina Nowa Dęba, jak i powiat tarnobrzeski zasługują na wymianę pokoleniową, na świeżą krew, na ludzi młodych, dynamicznych, którzy nie boją się działać, którzy będą aktywnie uczestniczyć w sesjach Rady Gminy i Powiatu, zabierać głos w sprawach ważnych dla mieszkańców i tych mieszkańców w rozwiązywaniu ich problemów wspierać. Dlatego proszę o Państwa głos, o oddanie głosu na kandydatów Komitetu Wyborczego Wyborców Wspólne Sprawy.